Yo, siemanko, z tej strony Zuzia i trochę się pogubiłam w nagraniach, bo po prostu usuwam je. Nigdzie jakby nie mogę ich zapisać, nie mogę ich znaleźć. Spróbuję to nagranie zrobić i powiem wam tak, jest konkurs na tego peta i na tego i dokładnie siedemnastego, nie, osiemnastego albo siedemnastego zrobimy jakby też, można powiedzieć, taki konkurs ala z, właśnie z losowaniem. To właśnie w sumie nie będzie, no bo powiedzmy, że będzie konkurs na dwa takie pety, że każdy, dwie osoby dostaną, na dwie osoby będę, będzie. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Usunął mi odcinek, jak otwierałam klucze. Miałam jeden fioletowy. Wyleciały mi tam potki. No i nic jakby ciekawego mi nie wyleciało. Jak można zobaczyć. I jak widać, udało mi się trochę huge zdobyć. I jak chcecie, to możecie mi dodawać do znajomych. Dodam chętnie kogoś. Jak nie mam już maksa, to dodam. I w sumie bardziej mogę też odpo- odpowiedzieć na pytania, jak mi zadacie jakieś pytania, poodpowiadam chętnie. W sumie i chciałam zobaczyć, czy wygrywamy my, czy oni. My wygrywamy na razie, okej. No i po prostu możecie mi zadawać pytania, ja na nie odpowiem jakoś, czy coś, wszystko na, na wszystko odpowiem szczerze. I na wszystko odpowiem dosłownie jeden do jeden. Co zadacie, to jakby odpowiem. Nieważne, co za pytanie będzie. Znaczy może trochę, bo jak będą jakieś dziwne pytania, to wiadomo, że nie odpowiem. To jest wiadome jakby. Ale tak, to normalnie odpowiadam. I nie mam z tego, do tego żaden problem czy coś. Podpowiadam, nie wiem, zobaczymy. I w sumie możecie mi pisać, czy dobrze mnie słychać, czy nie, bo teraz nową aplikację mam do właśnie nagrywania dźwięku, że po prostu będzie... O.
Będzie lepiej trochę może słychać mnie, nie wiem jeszcze, bo to ją mam jakby pierwszą, pierwszy raz odpaloną, bo jeszcze inne miałam, ale nie działały. I powiem wam tak, że szykuje się Discord mój. Robię Discorda własnego. Właśnie pozdrawiam Turka, który mi pomaga, i Pandziasty, tylko ich pamiętam niki. I pomagają mi bardzo, więc ich bardzo serdecznie pozdrawiam za pomoc, którą mi udzielają. I wyślemy za pomoc może jakieś peciki. Mm. Tutaj Pandziastemu wyślę. Mm. A potem im wyślę w sumie, jak będziemy gadać, jakby ja z nimi na Discordzie, bo dzisiaj się umówiliśmy na godzinę szesnastą trzydzieści i że będziemy jakby robić Discorda mojego do końca, bo tam mi trochę pomagają z botami i w ogóle. Sama tego nie ogarnęła, <laughs> tak szczerze. I postaram się na następny odcinek ogarnąć to jajko. Żebyśmy sobie tak for fun otworzyli. I tak szczerze patrząc, i chciałabym z niego Grincha, bo nie mam go. A jest nawet spoko, a tak to większość mam, a te bilionowe są takie trochę słabe. I powiem tak, że fajnie, że jest świąteczny update. I powiem wam tak, że mam pomysł na bardzo fajną rzecz. Żeby stworzyć swoją własną grę na Robloxie. Tylko możecie tam napisać, czy tak, czy nie. Tam też prawdopodobnie chłopacy mi pomogą. Zobaczymy, co z tego by wyszło. Trochę taki słabszy odcinek robię, bo chcę wam tylko właśnie powiedzieć o tym konkursie. W sumie bardziej można powiedzieć kalendarzu adwentowym, że są właśnie pety do wygrania, że Discord się szykuje. I mam w sumie nadzieję, że źle mnie nie zrozumiecie, że po prostu nie ma kontentu dzisiaj. Ale po prostu no jestem też umówiona trochę właśnie z chłopakami na tworzenie Discorda. I też zbyt długiego odcinka nie chcę robić, bo znowu mi usunie i znowu będzie trzeba od nowa. Otwierałam klucze, to nic z tego nie było. Jak otwieram kostki, to mi telefon wibruje, więc no niestety będę musiała sobie kupić najwyżej laptopa czy kompa i wtedy dopiero będą lepsze nagrywki. A tak to na razie na co? Jedyne co to mogę się z wami pożegnać. I to tyle w sumie, bo no nic więcej do roboty nie mamy.
I przepraszam Was bardzo za to, postaram się jakoś to naprawić. A tak to żegnam wszystkich, pa.